Kiedy już zbadam pęcherz moczowy i prostatę, wtedy postanawiam zbadać nerki. Zawsze radzę na początku, żeby zaczynać od tej samej nerki. To znaczy, jeżeli narządy są parzyste, to żeby zaczynać zawsze od tej samej strony. Ja zawsze zaczynam od lewej strony. U psa nerki są położone bardziej doczaszkowo, szczególnie nerka prawa, która jest położona już tam troszkę przy żebrach, przy łuku żebrowym. Trzeba się trochę bardziej wcisnąć i to obrazowanie jest utrudnione. Natomiast u kota jest łatwiej. One leżą trochę niżej i tak bardziej porównywalnie, na bardziej porównywalnej wysokości. Zwróćcie Państwo uwagę, że nerki u naszych pacjentów, u psów i kotów mają bardzo dobrze, zdrowe nerki, bardzo dobrze wyrażoną strukturę korowo-rdzeniową. A więc zwróćcie Państwo uwagę, to jest kora, czyli to echogeniczne, ta echogeniczna struktura, to jest kora, ta echogeniczna część, natomiast ta hyperechogenna, ta, która tworzy takie jakby piramidy w środku, to jest rdzeń nerki. I tak naprawdę w bardzo dużej części ocena nerek na podstawie badania USG opiera się na ocenie zachowania struktury korowo-rdzeniowej. Ideałem jest, żeby ta struktura korowo-rdzeniowa była idealnie widoczna. Oczywiście ważna jest też echostruktura tych nerek. Lewą nerkę można sobie porównać do śledziony, bo ona leży, nawet tutaj widzimy śledzionę, ona się tutaj nam powoli pojawia, no już nie jest ujęta, prawda? Ale lewa nerka tak naprawdę powinna być bardziej, jej kora powinna być bardziej hipoechogenna od śledziony. Natomiast prawa nerka przylega bezpośrednio do płata ogoniastego wątroby.